Siemano, z tej strony Marcel, a ze mną jest.
Jakub.
I gramy Grand Auto San Andreas Multiplayer. I ja mam furę, on też. Dobra, jedziemy. No,
I te, na tym odcinku będziemy pokazywać drifty. Co nie?
no ja umiem od niego.
No.
Napiszcie w komentarzach. What the fuck, co nie mogę. Baba, ty... Yeah! Łapki w górę, daj. Dobra, a kto wygra, to piszcie w komentarzach, na kogo liczycie. Na kogo... Fuck, liczyliście.
Ja miałem mało życia, nie?
Dobra, chodź. Na... What the fuck? <laughs> Ty koło mnie byłeś. Cio.
O, ty, to są wyścigi, o.
<laughs> Zabiłem cię! Nie ma mata! Nie staję.
Ty, to są wyścigi.
<laughs> Czemu to jest...
No wsiadaj tam do samochodu. To są wyścigi.
No to tylko wezmę mój samochód. <laughs> Jakbyś to widział na moim filmiku, ja nie mogę. A ty dobra. trzy, dwa, jeden, start. Uważaj, bo tam skocznia. O, o. I'm to doskoczyłeś?
Tak. No?
Uważaj! Oh shit! <laughs> Dobra, jedź.
Aha, to dalej jest.
Wow! What the fuck? Zmieniłem trasę.
<laughs> Ja też.
Wow! Jaku fuck? Kurde. Czekaj, zobacz, no, zobaczysz na moim odcinku, to jak to wygląda.
O kurde.
Fuck, fuck. Nie! <laughs> Panie Boże! Mój Bogu! Ahaha!
Mój samochód się podpalił.
Mój nie. Ja dalej jadę.
Boże.
Boże święty! <laughs> Ja nie mogę. Wygrałem.
Lecę, bo chcę. O. Już nie.
O, to...
Lecę, bo chcę.
Dobra, poleciałem. Idę na drift.
To kurde.
Kurde, dwa razy. No, chodź.
Ty, ale fajna ta droga.
No, napra... Kurde.
Pff.
No, sobie les. O, opony dał. O, na głowę. O, masz, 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 jedz moją głowę. Znaczy moich opon. Coś zobaczycie fajnego. Czekaj, jak to było? Pustynia. Pusty... Pustynia! I patrzcie co... Chodź na pustynię, Jakub. Bo coś zobaczysz. Pamiętasz. I got it! Jesteś? Oh, fuck. <laughs> Dobra, chodź na dół. Chodzisz? O, lecisz! Yeah! <laughs> Jak ty jechałeś dopiero? Ty tak jechałeś. Dobra, chodź. Tutaj? Nie, to nie tu. Czekaj, tam! I znów skręcamy, czekaj.
Gdzie ty jesteś? Ty już tam?
Tu.
O ty. O, maska mi wypadła, jakoś się tak...
Ej, no to nie fair, wypchałeś mnie z toru.
<laughs> Jak to możliwe? Bo instynkt mnie zawiódł. Dostałem po... Pa, patrzcie, patrzcie, moje widzowie. A z siebie widzę. Dobra. Też tak bez jaj. On tu jedzie. O, dźwig mi widać. Bo ja macham przez was. Dobra, kurde. Nie oglądajcie Ready Game, Game Player. Bo on głupi. Dobra, zostało... What the fuck? A, jeszcze jedna droga. Ja jestem w Drifting.
I w lewo, nie?
W lewo? O, jest. Jak chcecie zobaczyć, to to jest w lewo. O, dogoniłeś mnie wreszcie. Dobra, dobra, stajemy. Jedziesz? Jedziesz. I lewo. I get it. Patrzcie teraz na to. <laughs> Kurde.
To będzie śmieszne trochę.
Da, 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 da. A czemu mi wypadła maska? Się odpalę się. Dobra, naprawiłem się. Nie, nie pal się.
Palę się!
Nie pal się. O Boże, Boże, Boże. <laughs> What the fuck? Kurde, zginąłem.
E, pomocy.
<laughs> Pomocy.
Sam... Samochód mi się jara.
Teraz zginiesz tak jak ja. Ej, co tu jest?
Nie, nie.
I got it. Posuwaj się. O, ba, głupia baba zakochała się. No giń, giń. Kurde, nie dała mi. O, siedzi. O, dobra. Gdzie idziemy teraz? Nowy nick. Gdzie idziemy teraz?
Nie wiem. Nywymy.
Wy my?
Nywymy. Czyli nie wiem.
Jak?
Nie wiem! Nywymy.
Jak?
Ny, wy, my. Czyli nie wiem.
Aha! Dopiero się skapłem. Chodź na pustynię znów. Bo chcą widzowie. No ja ci proszę, chodź na pustynię. Bo daj like. O, jestem. Ne. O, jesteś. Ja aresztuję cię. Daj, ja jadę z tobą.
Dobra, G.
Fuck! No, ciskam G. Aj, lacut! O ty, ty, ale lagi mam. Fuck. Aj, lacut. Daj, otwieraj drzwi! Czekaj, teraz ja wezmę charge. Samochody. Czekaj, ja wezmę taki sam. Czekaj, nie jedź beze mnie.
Naucz mnie drifty robić.
Ne, się nauczyć. No to chodź na... Chodź jeszcze raz. Idziemy? Spychnij mnie, to zobaczymy.
<laughs> What the fuck?
<laughs> Widziałeś, jak ja leciałem?
No, chciałeś mnie spychnąć?
Nie.
I lecieć.
Chciałem cię spychnąć.
Lecę! Bo pędzę. Fuck. Bimber! Bimber, co ty jedziesz? Jaki zaś?
<laughs>
O kurde. Patrzcie na to, patrzcie, patrzcie. Yeah! Skocznia! Bum. Ja jadę do góry. Proszę państwa. I got it.
O, ja skocznia.
Ja nie nagrywałem.
I skocznia!
Ej, słuchajcie, bo ja nie nagrywałem, bo nie miałem programu. To jak miałem nagrywać? I jeszcze komp mi się zrypał. Żartowałem. Tylko programu nie miałem. I myślałem, jaki program, że wszystko widać. Ja tak się zastanawiam, stawiam, a tu... Aha, ten! Już mam. Jesteś? O, jak tu śmierdzi. <laughs> What the fuck? To chyba śmieszny odcinek z kwadratowej maksakry.
Napisz ry, u, ry, a rura trzy.
Czekaj, no. Ry. Sam jesteś rura. Rula. Ru.
Rura tańczy dla mnie, bo, bo wiem, że jest ładno.
Ja?
Dobra, jesteś?
Dobra, już.
Dawaj szybko.
Dobra, wiem. Aha, trzy. Mam. No, teraz jestem.
Chodź.
No, zaraz się spychnę, nie schodź. I got it! What the fuck, jak ty jest? Ty piany chyba. Fuck, ja też. Dobra, jedziemy tyłem, proszę państwa.
<laughs>
O, jakoś się zmieniłem.
Znowu.
What the fuck?
<laughs> Jaka
Dobra, posuwaj dupsko. O, dzięki. Dobra, ciśniemy, proszę państwa. Wow! Widzieliście to? Jaki hardcore. I got it. Co ja robię? Fuck. Się, pali mi się. Fuck. I got it. O, fuksa miałem. A gdzie Jakub? Nie, nie ma go.
Jestem, tylko że mi samochód ten się podpalił.
Jesteśmy chomikami. Inventos! I ciśniemy dalej. I got to... Nie można iść. Nie. I got to...
O kurde. Chyba znowu będzie się podpalił samochód.
A ja mam pomysł. Hop. O, widzicie? Proszę państwa, tak się gra w multi... Multiplayer G T A. Ja skąd się pytacie, skąd ja mam te auto? I zrobiłem sobie moda. Dlatego mam takie auto. I...
<laughs> Walnął się. I got it. Ej, chodź teraz na rur... rura dwa. Dobra?
Dobra.
O, jesteś? Dawaj, jedź!
Czekaj.
Ja jadę. Wow. Ej, nie, zjazd, chodź. Chodź na zjazd. O kurde. Jesteś?
No. Aha, to to.
Leć tam! What the fuck? Czekaj, ja tu...
Uś.
Wypadłeś?
Weź nitro.
No czekaj, ja trochę się posuwam. Cisnę! I got you! Cisnę! Ja!
<laughs> Ty, walłem tak w ścianę, nie?
No.
Walłem tak w ścianę, że się podpaliłem.
<laughs> Czekaj. To...
Tak szybko jechałem.
Lecę! <laughs> What the fuck, gdzie ja lecę? Widzisz mnie? Fuck. Dobra. Ja idę na zjazd.
Dobra, jadę.
Ja idę na zjazd dwa. Wiesz jak tam już git? Już? Jedź.
Czekaj, ostatni raz jadę tu.
Czekaj, ja jeszcze raz pojadę. What the fuck, kogoś spychłem.
O!
What ty cwaniaku.
Przeskoczyłem prawie całe miasto.
Ja też tak robię.
Dobra, mówisz, że...
Ara, jedź tam! No patrz, nie chcę jeden typ leć.
Dwa.
O!
Dobra.
Dobra, chodź. Uważaj na drogę. Bo ona pijana jest.
O kurde.
Dobra, jedź. Uważaj! Nie wypadnij na T T. Fuck! Dawaj na parę. O, się ja uciekam. O, ty. Ja idę na trzy teraz.
Ja poszedłem na cztery.
O, shit. Ter.
Ty! Weź se cztery, ty od razu lecisz.
Z, ja, z... Nie. Bo ja jestem. I mówcie, co chcecie.
Czemu ja lecę? Czemu ja lecę?
Nie, jest raz wpis. To teraz nie będziesz leciał. Czekaj. Chyba Dying Czekaj, bo ja szukam mojego Infernusa.
O, jestem.
Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
Zjeżdżam! What the f...
Patrzcie na mnie. A da, ty, ty, przeleciałam szyby. A ty? O Boże, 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 Bożenko, jak mogłaś to zrobić cygankiem? Patrzcie, jak cisnę! What the fuck?
Ja po ścianie jadę!
No, a ja po Grande Auto pięć. Fuck! Nie, głupie auto, nie przydaje się. O! I got it!
And get it.
Fuck, popa... No, a, chciałem wam się coś... Ten, będziecie zazdrościć. Będziecie mówić, o kurna! Ja nie mogę przeklinać. O, ktoś tu jedzie. To nie wiem kto.
I got it, patrzcie, patrzcie, to nasza policja, K P C.
Gdzie jesteś?
J P, J P, no to odpocząć, jadę sobie na lotnisko. Yeah! Policja tak robi, jak ich nie ma.
A gdzie ty jesteś?
Na zjaździe.
Jakim?
Cztery. Fuck. Coś tu jakieś auto. Czekaj. Nie.
Na czwórce, na trójce było masakra, a tu?
Masakra! Leć.
O, szyba. Psz.
Czekaj, weź mi zostaw. What the fuck? Czemu on kręci się? Pa. A da ty. Tu, tu. O, zostawiłeś mi. Fuck! Co ta policja pijana?
Ty mi się pali.
Fuck! Yeah! Patrzcie, jak policja ciśnie. Samoloty dwa. O shit, ja wychodzę. Ale wyskoczyłem, widzicie? Ale to było dobre. Dobra. Du, du. A, wie. Gdzie idziemy teraz? Bum.
Ja poszedłem na zjazd, zjazd pięć.
Jest?
No?
Bo to ja idę. Czekaj, Cares. Ja idę na Cars. Byle jak. Czekaj, wezmę znów moje fajne Infernus. O, shit. Jak ja popędzę, to już nie będzie. Tak.
Ło, shit.
Co?
Pu.
Uuu, shit. Doleciałeś?
No.
O, <laughs> ja też. Fuck. Jeszcze raz idę. Ale szybko. Fuck! Uwaga! A to ty... Bum! A go ty pokonam typa. Bum.
Lubię placki.
No, Kamil, ty...
Ja też.
On zawsze się odzywa na moich filmikach.
Dobra.
No. Wysiadaj z auta.
To jest moje auto. Masz tu swoje.
Aha. Przecież one wybuchło.
Bo one ci się wygeneruje. Co? One tak jest, że ci się wygeneruje.
Czekaj, teraz zrobię dream i cisnę. O, nie wiem, czy zrobiłem w ogóle. Dobra. Czekajcie na drifcie. What the fuck? What the fuck? Ja wyleciałem, nie, jeszcze żyję, dobra. Yeah. Fuck, co ja tu kombinuję? Jak dolecę, jestem hardcore. Się, doleciałem. Fuck, do wody.
Jak dolecę, <laughs> no to jest kozak.
Fuck.
Doleciałem jak ptak. Czułem się jak wolny ptak.
I got it. Dobra, cisnę. Bo to multiplayer game. Dobra.
Już nie ma, już nie ma szóstki, szóstki nie ma, jest tylko pięć.
Yeah! Jak ja cisnę, pa. <laughs> Widzisz? Widzisz. O, na pewno.
Ja jestem na zjazd.
Zjazd. Ja też. Ty tylko na zjazd? Leć!
Łoś!
Do wody?
<laughs> Uważaj, bo tam coś jest. O, wypadłem.
Czekaj, spróbuję.
Dawaj, cisnę. No posuwaj to skała!
No weź no!
<laughs> Mówię, posuwaj to skałę, dalej ciśnie. No, posuwaj, to jest bez jaj. No dobra, i cisnę. Co jest tam? What the fuck? Kto to postawił?
<laughs> Nie wiem.
Fuck, druga! Druga! O, dobra, cisnę. Obrócił.
Cisnę, jak masło.
No, masło jest żoł, żoł, żołnierzem, chciałam powiedzieć.
<laughs> Zobacz na mnie.
O, fuck. Just, ty. O, fuck. <laughs> Dobra, jeszcze raz się rozpędzam. I powiem, I got it.
Ja też.
O, shit. Ale uważaj, bo ci mogę w dupę wjechać. Niąp. I got it. What the fuck? Fa, fa, jak tu się hardkorowo ciśnie. Yeah! Oh, fuck. Skocz! Yeah, G T A! Kurwa.
Oh shit.
<laughs> Wyleciałem z kosmos. Jest moje... O fuck, ja jestem. Fuck, wypier papier! O, jestem.
No weź.
Ale to było dobre. Czekaj.
Zobacz na to.
Czekaj. No zaraz. Tylko ja teraz. Ej, weź jeszcze raz tak? Ja ci dam miejsce i razem pojedziemy, co? Co? Jesteś?
Czekaj. Czekaj, tylko ostatni raz.
O, shit. Fuck. Dobra, jakoś jestem. Jesteś?
No. Skoczyłeś?
Nie, chodź tam, razem skoczymy.
Dobra.
O, stary, wiesz jaki to hicior będzie? Dobra, chodź, do tyłu, do tyłu. Nie wahaj się, uważaj na mnie.
Tam jakaś dziura jest?
No, uważaj. Raz, dwa, trzy. O, skoczysz?
Skaczę.
No, ja za tobą. Nie, ty za mną.
A ja nie trafię.
<laughs> Nie trafił.
<laughs>
Czekaj, ciekawe gdzie ja dolecę. Do Los Santos dolecę. Czekaj, o, cisnę. Do drugiego miasta doleciałem. Tak. Jasne. Na razie nie.
Pomocy! <laughs> Nie, nie, nie!
Lecie tam dalej. Co tam jest?
Pusto.
Pusto jak w bie. Fuck, Boże, jak ty jeździsz. Chłopie, jeszcze raz, dawaj, jedziemy sami. Uważaj. Dreaming. O, czekaj, ja też tam się ustawię. Czekaj. Czekaj na mnie. Fuck, nie wiem, gdzie ja jadę.
Czekaj, ja powiem start. Trzymaj się mocno tego.
No.
Do tyłu jedź.
No.
Do tyłu. Raz, dwa, trzy, start.
Uuu, jadę za tobą. No. Czekaj, jadę za tobą cały raz.
Pa.
I got it! Uuu, o, mi się pali. <laughs> Pali mi się.
Mi też.
O! Yeah, <laughs> pobijam cię. No, jesteś? No chodź, jeszcze raz, ostatni.
I pójdziemy na dwójkę.
Nie ma bata. <laughs> Na drift. Ja cię nie nauczę. Mam pomysł, chodź na tą rampę i teraz skoczymy z tą rampy. Ja idę na tą rampę na chwilę. Czekaj, ja nie wylecę, pa. Tylko tu stanę.
O, ja też, czekaj, tylko, tylko z tej strony.
No właśnie mówię, stań sobie tak. Potem wyschroniesz jak ptak. I...
Czekaj.
Już?
Czekaj.
Trzy,
Raz.
dwa, trzy.
Dwa. Jeden.
Fuck, myślałem. Nie, fuck, odleciałem do nieba. Siema. Odleciałem.
<laughs> Jak ja jechałem, nie?
Jaka beka. O, ktoś tu jest na motorze. O, pchnąłem go. <laughs> Spadł. Fuck, jego motor też. I got it. Nie ma nara. O, shit.
Pobiję nowy rekord.
Ja nie, bo ja cisnę dalej. I got it.
Za...
Wow, pobiłem mój własny rekord. Tempo jest.
Drift. Drift dwa. Chodź na Drift dwa, to jest fajnie.
No fajnie, jak tu ja mam cię uczyć? Dziecko Minecrafta. No, Metina, no, Metina. Słabiak, pana mnie. Co to? Co to ma być? Drift? To mi lepiej. To chodź się ścigamy na drift. A to co tam jest?
Ale drift.
No. Dobra, to my kończymy. Co nie, Jakub?
Tak.
No ja muszę... Dobra.
A ja w ogóle o tym filmikie, filmu, filmiku zapomniałem.
No, bo ty ja się cię spoję. Nie, na końcu to skoczę na was. I got it.
No to my razem skocz.
No, <laughs> dobra. To trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć, ała.
Jak wam się podobał, to zostawcie lajki, komentarze.
Lajki w górę, kurde. A ten jak jedzie, no w dupę, dobra. <laughs> No, jedziemy mu w dupę zjechać, no. Dobra, <laughs> do usłyszenia, cześć. Nara.